12 grudnia, Ilona Wróblewska-Czarnocka, witam Państwa serdecznie i zapraszam na Teledzień. Bełchatów uczci 44. rocznicę wprowadzenia stanu wojennego w Polsce. Tradycyjnie uroczystości upamiętniające to wydarzenie odbędą się w parafii Zesłania Ducha Świętego. 13 grudnia 1981 roku w Polsce wprowadzony został stan wojenny. Mijają właśnie 44 lata. Miejskie obchody rocznicowe odbędą się w Bełchatowie w najbliższą sobotę w parafii Zesłania Ducha Świętego. Obchody rozpoczną się o godzinie 17:30. Delegacje złożą kwiaty pod tablicą upamiętniającą tamte tragiczne wydarzenia. O godzinie 18:00 odprawiona zostanie msza święta w intencji ojczyzny. Do udziału w uroczystości serdecznie zaprasza miasto Bełchatów, parafia Zesłania Ducha Świętego oraz region piotrkowski NSZZ Solidarność. Organizatorzy zapraszają także poczty sztandarowe szkół, instytucji, związków zawodowych czy stowarzyszeń. Boże Narodzenie zbliża się wielkimi krokami, a jego magiczną atmosferę poczujemy już 14 grudnia w samym sercu Bełchatowa. Plac Narutowicza ponownie zamieni się w miejsce pełne blasku, gdzie na odwiedzających czekać będą tradycyjne smaki, wyjątkowe rękodzieło, liczne atrakcje dla rodzin oraz spotkanie ze Świętym Mikołajem.
W najbliższą niedzielę odbędzie się jarmark bożonarodzeniowy, czyli piękny moment skierowany dla mieszkańców miasta Bełchatowa i regionu po to, żeby poczuć tą rodzinną atmosferę przedświąteczną wspólnie. Będzie moc atrakcji skierowana do najmłodszych, jak i również do starszych. Jestem po wstępnej rozmowie ze świętym Mikołajem, który powiedział, że znajdzie czas i pojawi się również na jarmarku bożonarodzeniowym w Bełchatowie. Punktem kulminacyjnym będzie odpalenie 8-metrowej choinki o godzinie 17. Dlatego serdecznie zapraszam wszystkich, którzy chcieliby wspólnie razem z nami odpalić choinkę po to, żebyśmy już w pełnym biegu weszli w ten okres przedświąteczny. Oczywiście w ramach jarmarku będzie również można zakupić różne produkty świąteczne, jak i również gadżety dla swoich najbliższych. Dlatego gorąco zachęcamy wszystkich do tego, żeby wzięli udział w jarmarku bożonarodzeniowym. Jarmark zaczyna się od godziny 12 do godziny 19. Dodatkowo w ramach jarmarku będzie również wspólne kolędowanie, ponieważ o godzinie 17:30 w Gigantach Mocy odbędzie się koncert, wspólne kolędowanie z naszymi najmłodszymi. Dlatego serdecznie zapraszam wszystkich do wspólnego spędzania tego przedświątecznego okresu.
Wczoraj hol MCK Gigantów Mocy wypełnił się świąteczną magią, a wszystko za sprawą wernisażu wystawy pokonkursowej Drzewko Bożonarodzeniowe. Podczas wydarzenia wręczono nagrody laureatom. Spośród 41 nadesłanych prac jury wybrało 4 zwycięzców i przyznało 11 wyróżnień. Jury konkursu zachwyciła kreatywność najmłodszych, którzy nierzadko z pomocą rodziców stworzyli bajecznie pomysłowe ozdoby, od choinek z piór po te wykonane z wacików, wprowadzając wszystkich w prawdziwie magiczny klimat świąt.
Dzień dobry, witam Państwa wszystkich bardzo serdecznie. W szczególności witam wszystkie dzieci, uczestników naszego konkursu. Bardzo się cieszę, że to już ten moment w roku, gdy nasz główny hol Gigantów Mocy wypełnił się przepięknymi pracami świątecznymi, choinkami, ozdobami bożonarodzeniowymi. Chciałbym bardzo gorąco podziękować wszystkim uczniom klas podstawowych za to, że zechcieli wziąć udział w naszym konkursie, za to, że przygotowaliście tak piękne, wspaniałe prace. Naprawdę wszystkie są bardzo oryginalne i wyjątkowe. Włożyliście w nie bardzo dużo pracy i serca. Mam nadzieję, że przy okazji tej pracy wspólnie z rodzicami mogliście już poczuć tą magiczną atmosferę świąt. My ją też już dzięki Wam poczuliśmy, więc bardzo Wam za to wszystkim dziękuję. A teraz przejdziemy już do wręczenia nagród i wyróżnień. Po obejrzeniu 41 prac dostarczonych na konkurs, jury postanowiło przyznać 4 równorzędne nagrody główne i 11 wyróżnień. Zaczniemy sobie od wyróżnień i Marion, będziesz mi podawać dyplomy, tak? Dobrze. Zapraszam do nas Alicję Gadomską. Bardzo serdecznie. Tak, prosimy o brawa.
Brawo.
Gratuluję. Dyplomik.
Gratulujemy.
Zapraszam do nas Adama Ciszewskiego. Zapraszam. Proszę, upominek dla Ciebie. Gratulujemy. Zapraszam Kornelię Majsterek. Gratulacje, Kornelia. Bardzo proszę, dyplom dla Ciebie i upominek.
Brawo, Kornelia.
Zapraszam Karola Budajczyka. Jest Karol z nami dzisiaj? Oj, nie ma, to będzie musiał się proszę, gratuluję.
Oj, nie, dobrze, Karol, dobrze.
Zapraszam Błażeja Dudkiewicza.
No,
Gratuluję, Błażej. Bardzo proszę, dyplom dla Ciebie i upominek.
piękna praca.
Zapraszam Amelkę Skałę. Wielkie brawa.
Gratulujemy bardzo, piękna praca, proszę, dyplom dla Ciebie i upominek od Miejskiego Zarządu.
Proszę.
Kolejne wyróżnienie, wyróżnienie, tak?
To jest wyróżnienie, tak?
Tak, cały czas wyróżnienie.
Jeszcze wyróżnienia.
Zapraszam Artura Załogę.
Proszę.
I upominek dla Ciebie.
Jeszcze wyróżnienie.
Kolejne wyróżnienie dla Sebastiana Przybylskiego. Gratuluję. Dyplom i upominek dla Ciebie.
Zadowolony. Wyróżnienie Wiktor.
Wyróżnienie dla Wiktora Czyżykowskiego. Bardzo i upominek od nas.
Brawo. Wyróżnienie.
Wyróżnienie otrzymuje Artem Sibikowski.
Brawo, Artem.
Bardzo proszę dyplom, upominek dla Ciebie.
Piękna praca. Wyróżnienie.
I kolejne wyróżnienie otrzymuje Eli Rajzer. Gratulujemy. Piątka. Bardzo proszę dyplom dla Ciebie.
Proszę Państwa, większość chłopców. I teraz nagroda.
Dobrze. I przechodzimy do czterech głównych nagród. Zapraszam do nas Maję Szelki. Cześć Maja. Gratulacje. Wspaniała praca. Bardzo gratuluję.
Gratuluję.
Proszę, upominek, dyplom.
Ciężki.
Kolejna nagroda dla Antoniego Kotlarka. Gratuluję. Bardzo piękna praca.
Brawo.
A i dyplom dla Ciebie. Kolejna nagroda dla Marysi Kruty. Gratuluję, Marysiu. Bardzo wspaniale. I jeszcze dyplomik.
Dyplom też.
Tak. I ostatnia nagroda dla Natalii Frąckiewicz. Gratulujemy bardzo. Piękna praca.
Brawo, Natalia.
Proszę.
Gratuluję.
Dziękuję jeszcze raz bardzo wszystkim uczestnikom. Zachęcam Państwa do podziwiania wszystkich prac. Dziękuję jeszcze raz za udział w konkursie i życzę Wam wszystkich wspaniałych świąt i oczywiście trafionych, udanych prezentów od Świętego Mikołaja. Wszystkiego dobrego. Dziękujemy.
Gratulujemy nagrodzonym i zachęcamy również mieszkańców, by odwiedzili wystawę. To świetna okazja, by być może samemu zainspirować się do stworzenia własnych świątecznych ozdób. Siatkarze PGE GiEK Skry Bełchatów nie zaliczą wyjazdu na mecz do Gdańska do udanych. Żółto-czarni musieli uznać wyższość Energii Trefl i przegrali 0-3 w spotkaniu 11. kolejki Plus Ligi. Zapraszam na komentarz pomeczowy.
No dzisiaj bardzo źle weszliśmy od samego początku pierwszego seta i ta gra całkowicie nam się nie układała.
Traciliśmy piłki takie, które w ogóle wcześniej nam nie spadały, w asekuracji, piłka między jednym a drugim zawodnikiem. Po prostu w tym pierwszym secie był chaos i tak jak go właśnie skończyliśmy do 17, no po prostu nie było gry. Nie było gry. Dopiero w drugim secie zaczęliśmy coś tam lepiej pogrywać. No wiadomo, drużyna bardzo mocna, drużyna, która ma dwóch przyjmujących na wysokim poziomie, plus jeden środkowy Mbaye. To są trzej zawodnicy, którzy byli siłą napędową w tym meczu. Okej, w trzecim secie no, podjęliśmy walkę, ale jednak się nie udało, złe wybory w końcówce i przegraliśmy ten mecz 3-0. Dzisiaj naprawdę słabszy mecz w wykonaniu z naszej strony.
Ciężko teraz tak na gorąco powiedzieć, ale wydaje mi się, że wkradły nam się takie proste błędy, które nam się wcześniej bardzo rzadko przytrafiały. Może było kilka z Barkomem, ale rzeczywiście zdarzyły nam się takie sytuacje, które nam się nie zdarzały wcześniej. I mimo tego, że przeciwnik szybko zaczynał kontrolować każdego seta i trochę to spotkanie przelatywało nam między palcami, to nie można powiedzieć, że nie reagowaliśmy, bo reagowaliśmy, nadrabialiśmy, próbowaliśmy wdrażać jakieś nowe rozwiązania, ale jednak te proste błędy nas przyduszały i za każdym razem przeciwnik odskakiwał, my nie mogliśmy tej przewagi zrobić i tak to się skończyło. Oczywiście, że tak, bo trener nas przestrzegał w szatni, że to będzie trudny mecz, że trudny mecz przed nami, że trzeba tu walczyć, bić się. Byliśmy przygotowani też taktycznie, widzieliśmy, co grają i tak naprawdę ta nasza taktyka nie funkcjonowała źle. Tu wszystko mniej więcej działało tak, jak powinno. To, co mieliśmy w miarę ukrócić, to udało nam się jakoś zlimitować te zagrania najgroźniejszych zawodników, a jednak byli w stanie gdzieś tam w pewnych momentach indywidualnie troszeczkę odwracać ten wynik meczu z zagrywki, ale to też byliśmy na to przygotowani. I wcale te cyfry w przyjęciu czy sumarycznie w ataku nie wyglądały gorzej od przeciwnika, więc wychodzi na to, że jednak te błędy po naszej stronie były kluczowe. Myślę, że tutaj już trener czy kapitan będą wiedzieli, co powiedzieć, żeby Nie przejść obok tego obojętnie z jednej strony, ale wyciągnąć jakąś nauczkę, ale też za bardzo się w tym nie zagłębiać, bo kolejne spotkanie już przed nami, kolejne dwa spotkania do świąt i tutaj musimy się szybko zbierać i myślę, że takie przestrzeżenie nas przed zbytnim rozluźnieniem się, jednak skupieniem się na tych małych rzeczach w tym momencie będzie najistotniejsze.
To wszystkie informacje w dzisiejszym teledniu. Dziękuję za uwagę. Dobranoc.